Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją nowego radzieckiego czołgu Premium 9 tieru, czyli obiekta 752. Czy czołg jest ostrym zawodnikiem, czy wylniałym kociakiem, dowiecie się właśnie z tej recenzji. Zanim jednak przejdziemy do omówienia obiekta, kilka słów na temat Huawei AppGallery, który reklamuję dla Was już od pewnego czasu. A reklamuję, ponieważ sam również z tego korzystam. Huawei AppGallery to sporo korzyści, ale to, co również istotne, to fakt, że jest to również aplikacja bezpieczna. Potwierdzają to różnego rodzaju międzynarodowe certyfikaty. Aplikacja dopasowuje się do naszych potrzeb. Jeśli często z niej korzystacie, będziecie otrzymywać lepsze dopasowania aplikacji gier, które mogą Wam się spodobać. Dzięki temu jest większa szansa na to, że traficie dokładnie na to, czego potrzebujecie. Inną ciekawą funkcjonalnością jest lista życzeń. Jak zapewne wiecie, nie wszystkie gry i aplikacje są już dostępne w aplikacji Huawei AppGallery, w związku z czym te, których nie ma, możecie dodawać do listy życzeń i kiedy one się już tam pojawią, a wcześniej czy później na pewno tak będzie, natychmiast zostaniecie o tym poinformowani, a nawet aplikacja może zostać automatycznie zainstalowana. To, co do AppGallery przyciąga nas najbardziej, to oczywiście prezenty i promocje. Oprócz standardowo niższych cen w aplikacji Huawei AppGallery od aplikacji domyślnej, otrzymujecie również szereg innych korzyści, takich jak na przykład kupony zniżkowe, które oferują Wam zniżki procentowe oraz kwotowe, cashback, zwrot procentowy w postaci punktów Huawei, które otrzymujecie za zakupy w sklepie oraz w naszej grze. Możecie je później wykorzystać na kolejne zakupy. No i wreszcie weekendy z AppGallery, specjalne promocje rozpoczynające się w piątek, a kończące w niedzielę, które oferują Wam bezpłatne aplikacje, specjalne oferty, promocje, dzięki którym możecie wyłapać naprawdę fajne aplikacje, często za darmo. A teraz przechodzimy już do tematu filmu, czyli obiekta 752. W ciągu ostatnich kilku miesięcy maszyna była intensywnie testowana i co jakiś czas mogliście spotkać ją w grze. Pierwsze statystyki, z jakimi można ją było zobaczyć, pokazywały naprawdę mocny czołg, który może sporo namieszać w grze. Biorąc pod uwagę, że jest to tank 9 tieru, a nie 8, tym bardziej byliśmy zainteresowani, co też może się w grze pojawić. Do tej pory maszyny, które otrzymaliśmy na 9 tierze, takie jak m.in. 50TP Prototyp czy K91, oferują bardzo wiele. Oczekiwania w stosunku do 752 również były wysokie. Czy czołgowi udało się je zrealizować? No cóż, przyjrzyjmy się statystykom. W kwestii suchych liczb zawsze istnieją trzy możliwości w World of Tanks Blitz. Pierwsza jest taka, że czołg mimo pewnych statystyk będzie grał lepiej niż to, co na papierze. Druga opcja taka, że będzie grał gorzej, czyli statystyki sobie, a rzeczywistość sobie. Trzecia opcja to stan wyważony, czyli mniej więcej statystyki odpowiadają temu, co możemy otrzymać w grze. Jak jest w przypadku obiekta 752, zaraz się przekonamy. Obiekt jest czołgiem ciężkim 9 tieru nacji radzieckiej. Pod pewnymi względami jest kompletnie unikatowy. Po pierwsze posiada dwustrzałowy magazynek, co już jest rzadkie samo w sobie, oczywiście pomijając Jocha. Po drugie jest to czołg z wieżą oscylacyjną, co w czołgach radzieckich praktycznie nie występuje. Wyraźnie widać, że są to kolorowe fantazje wargamingu, ale myślę, że tym nie powinniśmy się szczególnie przejmować, bo cały World of Tanks Blitz jest dość mocno fantastyczną grą, w przeciwieństwie do dużego WOTA. Jeśli spojrzeć na armatę, to pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście wysoki DPM. Ponad 2400 obrażeń dla czołgu z magazynkiem to naprawdę dobry wynik. Czas przeładowania około 17 sekund i przeładowanie między pociskami 4 sekundy. Stosunkowo długie, ale pamiętajcie, że mamy tylko dwie pestki. To dobre charakterystyki. Średnie przebicie oczywiście z perkiem to 257 i to jest w zupełności ok. Natomiast pewną aberracją są pociski kumulacyjne, które wraz z perkiem oferują ponad 370 penetracji. To jest całkowicie abstrakcyjna wartość. Również pociski odłamkowo-burzące są całkiem przyzwoite. 75 mm penetracji na tych pociskach jest jak najbardziej w porządku. Alfa robi pozytywne wrażenie. 430 to dużo. W sumie dzięki dwóm pociskom otrzymujemy możliwość zadania 860 obrażeń w ciągu 4 sekund. To bardzo przyzwoity wynik. Czas celowania ponad 5 sekund, rozrzut wraz z perkami 0,330. Dużą zaletą armaty, również bardzo unikalną w stosunku do czołgów radzieckich, jest aż 8 stopni depresji. Armata, jak widzicie, ma swoje mocne punkty, ma też słabsze. To, na co warto tu zwrócić uwagę, to długi czas celowania, który jest dłuższy niż czas przeładowania pocisku. To dyskomfortowa sytuacja, ponieważ musicie się eksponować dłużej niż wynosi czas przeładowania armaty. A eksponować się musicie, ponieważ rozrzut na poziomie 0,330 co prawda jest wartością teoretycznie standardową, jednak o armacie zdecydowanie mogę powiedzieć, że jest bardzo niecelna i jeśli nie skupicie do końca, to bardzo często po prostu będziecie strzelać kalafiorami po gąsienicach i nie trafiać. W tym kontekście ten czas celowania ma specjalne znaczenie. Druga ważna rzecz, na którą muszę zwrócić uwagę, to również losowanie obrażeń, które przynajmniej w moim przypadku prawie zawsze wynoszą poniżej średniej, to znaczy częściej losujemy mniej niż 430 niż więcej. Wydaje mi się, że jest to celowe ustawienie Wargamingu, tak aby te losowania nie były zbyt wysokie. Niestety poprzez to radykalnie spada nasz DPM. Armata ma więc swoje mocne strony, ale ma też słabe. Jej balast wydaje mi się dosyć dziwny, ale zapewne jest to jakaś forma kompromisu. Przechodzimy do pancerza i tutaj liczby również pokazują bardzo ciekawe wartości. Otóż wieża ma jakoby 290 mm, kadłub 190. To dużo. I gdyby te 290 mm było na całej wieży, oczywiście byłby to doskonały wynik. Niestety, jak pokazuje rzeczywistość, nie jest tak różowo. 290 mm to wartość uśredniona. Czołg posiada dwa duże garnki, a oprócz tego, jak możecie zobaczyć na screenie, cała górna część wieży tak naprawdę jest bezproblemowo przebijalna i rzeczywiście bardzo często otrzymywałem penetrację właśnie w górne części wieży, nie tylko w same garnki. Jeśli spojrzycie na profil pancerza, to pomijając pasek z pancerzem warstwowym, tak naprawdę czołg kompletnie nie nadaje się do sidescrapa, jest łatwo przebijalny i nie ma żadnego sensu ustawiać się w nim nawet w ten sposób. Ogółem mamy tu do czynienia z sytuacją, w której pancerz, przynajmniej według statystyk i liczb, oferuje znacznie więcej niż oferuje w rzeczywistości w trakcie rozgrywki. Jeśli więc pancerz nie jest idealny, to być może czołg nadrabia mobilnością. Prędkość maksymalna do przodu 38 km na godzinę, stosunek mocy do masy 15,3 konia na tonę, prędkość obrotu wieży 27 stopni, prędkość obrotu kadłuba 31,40. Co te liczby mówią? Ano to, że powinniśmy mieć dosyć dynamiczny czołg ciężki. A jaka jest rzeczywistość? Dokładnie odwrotna. Obiekt 752 jest jednym z najwolniejszych czołgów na dziewiątym tierze. Oczywiście pomijając takie kloce jak Mauschen i tym podobne.
Rozpędza się bardzo wolno, wieżą kręci jeszcze wolniej, wymaga bardzo dużo czasu, aby się porządnie rozpędzić, aby obrócić wieżę. Wyraźnie widać, że maszyna jest mocno zamulona i ociężała. Wgrając w różnych konfiguracjach, także w Plutonie z innymi czołgami ciężkimi 9 tieru, praktycznie rzecz biorąc za każdym razem zostawałem w tyle. Niezależnie od tego, czy było to K91, czy już nie wspominając o 50TP prototypie, mój czołg, niezależnie od tego, czy używałem sprężarki, czy nie, zawsze odstawał bardzo wyraźnie od czołgu, z którym jechałem. Mobilność daje się we znaki i nie da się jej niestety w żaden sposób poprawić. Wiecie już, jakie są statystyki czołgu, na co się to przekłada. Przede wszystkim dostajemy bardzo powolny, niezbyt mocno opancerzony czołg ciężki, który posiada niezbyt celne działo, bardzo często strzelające poniżej swoich wartości średnich. Wejście w maszynę nie jest prostą sprawą i przyznam szczerze, że rozegranie się w obiekcie 752 zajęło mi znacznie więcej czasu niż na przykład na analogicznym K91. Jest to efekt bardzo nierównych statystyk, bardzo nierównych parametrów tej maszyny oraz tego, że niestety posiada on bardzo wiele wad, które w grze są bardzo mocno odczuwalne. Szwankuje zarówno mobilność, szwankuje armata, szwankuje pancerz. Oczywiście ten obraz nie powoduje, że czołg jest zły. Jest to zupełnie niezła maszyna, ale gdybym miał zestawić go z jakąkolwiek inną maszyną premium na tym tierze, to zdecydowanie przegrywa. Jest wyraźnie słabszy od K91, który jest dużo przyjemniejszą maszyną w rozgrywce, a do 50TP prototypa nie ma po prostu żadnego podejścia. Ok, zagrajmy sobie teraz bitwę na żywo. No to lecimy. Zobaczymy, jak nas rzuci, jak wylosuje. To w przypadku tego czołgu również jest bardzo ważne, bo 752, no jak większość również magazynków, jest raczej trudnym czołgiem do grania samodzielnie. To jest maszyna, która potrzebuje wsparcia, ciężko nim wyciągnąć bitwę. Mamy 5 medów, zobaczymy, gdzie zdecyduje się jechać drużyna na mojej niezbyt ulubionej mapie. No, ja bym sugerował się tym, żeby jechać jednak w lewo, skoro tych medów tyle mamy. Zobaczymy, co tutaj wymyślą ciężkie czołgi. Losowanie też jest przyjazne, bo jesteśmy na dziewiątkach, nie ma dych, co również ma istotne znaczenie, jeśli chodzi o 752, bo jego pancerz znacznie lepiej działa na ósemki i jeszcze powiedzmy na dziewiątki, dopóki nie załadują golda, niż na dziesiątki, dla których jest no niestety czołgiem bardzo mięciutkim. I tak jak Wam wspominałem przed chwilą w recenzji, nie chodzi tylko o same rondle, te dwa, które ma, ale w ogóle o górną część wieży, na której może być spenetrowany. Jak widzicie, moje tempo jazdy jest wolne, to też o tym mówiłem. Teraz sobie troszkę włączyłem sprężarkę, no i zobaczymy, co się będzie działo. Czołgi ciężkie przeciwnika pojechały też w tą stronę. Tu mam 3 medy. Dla mnie będzie ciężko troszkę, bo tu ich jest dużo, więc będziemy się przepychać, no ale muszę podjechać, żeby strzelić. Przepraszam koledzy. Tu dwóch wyjechało. O właśnie. Bez celowania i widzieliście, jak wyglądało mój strzał pierwszy. Drugi wszedł oczywiście w górną część ISA 3 Defendera wieży. Troszkę takim fuksem, powiem szczerze, bo ten strzał raczej nie powinien przejść. Tu odbiłem teraz, ok. I zjeżdżamy na dół. Tam jest tylko T34-2, tu mamy na dole Defendera. Jeden czołg się jeszcze chowa, zdaje się. Ach, mówię, że działo niecelne, widzicie, jadę w rozpędzie, strzelam i wchodzi. No ale to troszkę jednak był fuks, że tak powiem. Dobra, jadę po tego T34-2, bo on tu jest na hita i będziemy już pchać następną część. Nie przeładowuję, bo myślę, że on mi tu teraz wyskoczy, więc nie bawię się teraz z przeładowaniem. Wyskoczył, ale ktoś go zje. Dobra, przeładowuję teraz. I tam czołgi przeciwnika zamknęły się w obrębie respa i obrębie bazy. To też klasyczny błąd na tej mapie, że nie wszystkie czołgi pojadą, część zostanie i potem jest takie coś, jak druga drużyna zagra dynamicznie, to się ich po prostu przepycha. Tu mamy 75, z którym mogę spróbować się postrzelać. I T69 tam chyba jechał, tak, już pojechał. E75 mnie nie zauważył, więc powinienem go móc tutaj pociachać troszkę, ale mam też ST, który również powinien być dla mnie fajnym fragiem. Dwie pestki weszły, dobrze. No właśnie, przeciwnicy zamknięci zupełnie. To jest bardzo dyskomfortowa sytuacja tutaj, na tej mapie. Jak jesteście krosowani z każdej strony. Przeładuję teraz sobie i zaraz będziemy dalej uderzać. O, oni się jeszcze przemieszczają, ale dobra. Tu nie ma żadnego. Dobra, jadą do przodu. Okej. Nie, pojedziemy górą. Zdążę jeszcze w ogóle strzelić? A, no tak, takie strzały to raczej nie. O i haeczek ładnie pan pokazał całą, nie tyle dolną płytę, co pokazał cały spód czołgu, tak się wychylił, więc byłoby to łatwo ciachnąć. I ten 75, no to tutaj już takie dojadanie. Nawet nie będę się chował, bo to jest tylko damage dla mnie i nic więcej. I mamy bitwę zrobioną. Wracamy do recenzji. Bitwa za nami. Podsumujmy więc całokształt. Za obiekta 752 zapłaciłem bardzo dużo. Aby móc dla Was wykonać ten test, kosztował mnie 32 tysiące sztuk golda i 20 zł. Tak naprawdę jest to równowartość dwóch czołgów premium 10 tieru. Czy było warto tyle zapłacić? Oczywiście nie. Maszyna zdecydowanie nie jest warta takich pieniędzy, a i tak jest duże ryzyko, że jej nie dostaniecie. Realnie oceniam wartość tego czołgu na około 12,5 tysiąca golda, może 15, jeśli byłby dobrze wyposażony. Natomiast zdecydowanie nie warto płacić za niego więcej. Czy jest to dobry czołg? Nie. Czy jest to zły czołg? Również nie. Jaki więc jest? Moja ocena w skali 1 do 5 to 3,5, czyli czołg powiedzmy sobie niezły. Posiada zalety, ale ma także bardzo dużo wad, które naprawdę trudno zniwelować. W trakcie testów był maszyną zdecydowanie mocniejszą. Po dodaniu go do gry Wargaming postanowił jednak bardzo mocno zaingerować w jego parametry, zbalansować, co przełożyło się na bardzo duży poziom nierówności tej maszyny. I właśnie ta nierówność powoduje, że trudno uznać obiekta 752 za dobry czołg. Jest niezły, ale jednak sporo mu brakuje do tego, żeby być dobrym. Z czystym sumieniem więc nie polecam, natomiast jeśli Wam się kiedyś trafi taka możliwość w niezłych pieniądzach, wtedy można rozważyć. Uważam, że K91 jest czołgiem znacznie przyjemniejszym w rozgrywce i też wyraźnie lepszym, natomiast obiekt 752 to taka ciekawostka. To tyle na dziś, trzymajcie się, cześć.